Witam, witam, witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku raka. Będzie to krótkie czytanie na grudzień dla Was, drogie raki. Ostatni miesiąc tego roku 2025. I cóż, planety idą do przodu, więc może się dziać dużo. Ale ja zapraszam Was. Wiecie, miesiąc grudzień jest długi, nie? Są święta, jest Sylwester. Mamy czytania tygodniowe, mamy na nów, na pełnię. Więc to jest jakiś tam urywek, coś, co może być ważne do przekazania dla Was. Ja zapraszam do lajkowania, komentowania i subskrypcji kanału, byście byli na bieżąco z filmikami. Jeśli potrzebujesz czytania prywatnego, zapraszam na maila, który jest pod filmem. Możesz do mnie napisać. A jeśli chciałbyś wesprzeć mój kanał, to zapraszam. Dane też są pod filmem. Rak, grudzień 2025 dla Was. Co tu u Was w tym miesiącu? Ta arcykapłanka już mi się pokazuje, zresztą to jest Wasza karta, ale pokazuje się już w którymś tam znaku, no, w różnych pozycjach. I mamy tu siódemkę monet. Mamy tu zabawę, czyli pazia buław, ale też mamy obfitość króla monet. No, myślę, że będzie to fajny miesiąc. Tu fazy księżyca, tak jak mówiłam, będą ważne, istotne, bo tu intuicja może być bardzo mocno rozbudzona. Intensywność, ruszacie gdzieś. A może jest to jakiś wyjazd, coś się zaczyna ruszać, zaczynacie kreować, nie? Tu jest intensywne działanie. Rycerz buław, pomysły, kreatywność, wyjazdy, działanie, tworzenie, załatwianie tu, tam, nie? Także obudzi się w Was takie intensywne działanie. Zobaczmy jeszcze, co będzie ważne w tym miesiącu dla Was. Istotne i ważne. Dla raka na grudzień. Co tu będzie ważne, istotne?
O proszę, no mówię, będzie tutaj jakiś wyjazd. No, ruch do przodu. A więc gdzieś tutaj wyruszacie albo planujecie. No dobrze. To przejdźmy od razu do rzeczy. Tutaj budzi się w Was intensywny jakiś wewnętrzny głos, podświadomość. To, czego nie widzicie, ale czujecie. Czujecie bardzo mocno, to widać po tych kartach. Będziecie czuli tutaj fazy księżyca, nie? Coś, na co długo czekaliście, coś, na co tutaj czekacie być może cierpliwie, żeby tu ruszyć ku zabawie, ku nowej przygodzie, ku pozytywnemu otwarciu się na świat, na ludzi, poznawania świata. To tak widać tutaj bardzo mocno. Oraz takiej obfitości, nie? Obfitości, jak to raki, rodzina, nie? Zastawiony stół, wszystko mamy, niczego nam nie brakuje. Obfitość od wszechświata, pieniądze, zasoby, bezpieczeństwo, nie? A więc jest tutaj jakiś aspekt czucia, że to będzie fajny miesiąc, że budzi się w was poczucie takiego wewnętrznego głosu, który wam mówi, że ja idę w tym kierunku. W tym kierunku tam, dokąd prowadzi mnie głos. A jak wiecie, arcykapłanka to są ukryte sprawy. Być może jeszcze tego nie widzicie, a inni już widzą i czują i mają plany, ale to jest takie wewnętrzne przekonanie, o którym nie mówicie. Po prostu macie to ukryte gdzieś, bo widać tą siódemkę monet, czyli ziemia, tu też ziemia, a tu ogień, a tu wasza karta, czyli raka, bierność. Bierność tego, nie? Arcykapłanka jest bierną energią i tu też jest bierna, więc bardzo mocno czujecie i bardzo mocno czekacie, nie? Aż się coś narodzi, aż się tutaj coś wyłoni, bo ta postać jest tutaj widać ciężarna, a kobieta ciężarna, wiadomo, wszystko ma swój czas, cykl, nie? I musi na to troszeczkę poczekać. Może chodzić o dziecko, może chodzić o, oczywiście jak najbardziej o ciążę, ale niekoniecznie. Jest to po prostu takie fazy księżyca będziecie mocno odczuwali. Być może większość raków odczuwa, nie? Jak jest pełnia, a zbliża się piątego pełnia w bliźniętach i później nów w strzelcu, a tu mamy tego strzelca, więc Jest tu zabawa, jest, tak jak mówiłam, nie? Poznawanie świata, wyruszenie w podróż, radość, zadowolenie, paź to też dziecko, ogień, pozytywne wieści, pozytywne nastawienie. No i to w rezultacie ta cierpliwość i to, co Wam mówi, to obfitość, tak jak już powiedziałam. Co ważne, istotne, będzie tutaj, słuchajcie, mamy tu pociąg, to niekoniecznie pociągiem, ale są to różnego rodzaju środki, nie? Lokomocji, czy to samolot, czy to pociąg, czy to auto, czy bus. Tak czy tak, jest to ważne w tym miesiącu i chodzi tu o podróż. Niektórych z Was czeka podróż mentalna lub fizyczna, czyli jakaś zmiana. No może być to zmiana miejsca, poruszanie się naprzód, to też jest taki ruch do przodu. Tu nadchodzi w grudniu jakiś przełom. Bardzo dobra karta, nie? Gdzie możecie czuć, że gnamy naprzód, bez zastanawiania się. A więc jest to bardzo pozytywne ruszanie naprzód. Czeka Was zmiana. Czeka Was zmiana i ta zmiana będzie na pewno oddziaływała podczas tych faz, tych faz księżyca. No, ale ona idzie w bardzo dobrym kierunku. Bardzo dobrym kierunku. Dobrze. No i oczywiście intensywnie, nie? To też potwierdza, intensywnie. Zobaczmy sobie, jak tu będzie wyglądała praca i finanse u Was w grudniu. Praca i finanse dla raka w grudniu. Praca i finanse. Jak tutaj będzie to się, jak to się pokaże? Co tutaj będzie ważne? O proszę, 10 monet. Królowa buław. As kielichów. No, no. Lepiej nie może być i król kielichów. Więc jest tutaj jakaś para. Para, ale też świetna współpraca. 10 monet, rodzina, praca, ludzie, z którymi pracujemy, pieniądze. Jest tutaj zarabianie i poczucie, że robię to, bo tak czuję, bo tak chcę, bo jestem pewna tego, co chcę robić. Jest to też otwieranie się na nowe propozycje, na nowe oferty, Jest tutaj, nie ma lęku, tu jest pomoc od innych, pomoc dla innych. Bardzo dobry czas. Jeśli chodzi o pieniądze, dobry czas na to, byście tu działali w tym kierunku. Zarabianie, dodatkowa jakaś propozycja zarobku też jest. A więc otwarcie się na nowe. No. Praca jest ok. Jeśli szukacie pracy, to jest to też bardzo dobry czas na właśnie as kielichów, na otwarcie tego serca, na coś nowego, nie? Bo to może być propozycja królowa buław, która działa i przyciąga ludzi. Dziesiątka monet, dobre pieniądze, dobra firma, sprzedaż, kupno. Oj, tutaj się bardzo dobre karty, bardzo. No. Zresztą to potwierdza ten król. W tle macie szóstka buław, czyli sukces, zwycięstwo. No właśnie. Bardzo, bardzo fajnie to wygląda. Jadę po swoje. <laughs> Jestem tu doceniony, nie? Szóstka buław. Jestem doceniony, doceniona, jestem tutaj ważna, pochwalony, widoczny, widoczna. Fajnie, fajnie, bardzo dobrze to wygląda, drogie raki. No dobrze, zobaczmy co tutaj miłość, relacje. Relacje przyjacielskie, koleżeńskie, rodzinne, relacje zawodowe, relacje miłosne. Co dla raków na grudzień? Bardzo łatwe czytanie, bardzo fajna energia. Same fajne rzeczy się wydarzają u Was tutaj. No ale tu w relacjach może coś być. O, szóstka mieczy, okej. Królowa mieczy. I wieża, no jakaś kłótnia. 8 buław, a więc być może jakaś kłótnia z kimś, bo ktoś chce pojechać, a ta druga osoba nie może pojechać. I może być kłótnia z tego powodu, a więc ostra rozmowa. Dużo informacji, dużo się dzieje, telefony, maile, kontakty wszelkiego rodzaju. Co jeszcze? Może jakaś osoba w Twoim życiu może Cię rozczarować, bo oddala się od Ciebie i jest to nagłe, niespodziewane właśnie rozłam w relacji.
I każdej relacji, nie? To może być związane z kimś, gdzie tutaj utrzymujemy kontakt, bo mówimy szczerze, jak jest, bo mówimy dobitnie, jak naprawdę wygląda sprawa, sytuacja, bo ja tak chcę i tak postanowiłam, postanowiłem. A więc jest tutaj wybuch, no, ostry wybuch, poczucie, że no, jest tu rozłam, kłótnia, coś nie wychodzi, nagłe zmiana, nagłe niezrozumienie, nagłe nieporozumienie. No, jest coś takiego. Jeśli chodzi o singli, no to uważałabym tutaj, nie jest to dobry miesiąc dla Was, żeby tu wchodzić w jakąś relację. Nie? No tak, tak to widzę. Jakiekolwiek inne relacje, to też są tutaj jakieś nieporozumienia, rozmowy, które nie przynoszą skutku, nie? Osoby, które od nas odchodzą, oddalają się z jakiegoś powodu i to was może smucić, ranić i być dla was takim niezrozumieniem, nie? Niezrozumieniem. No, tak to widzę. Dobra, zobaczmy, jakie tu przesłanie od duchowych przewodników dla was, raki. Co tu dla was przewodnicy chcą powiedzieć, przekazać ważnego na grudzień 2025. Zwycięstwo. No, tutaj w pracy, w finansach, więc jest to jakiś przełom i dążenie do zwycięstwa. No i tutaj też, nie? Ale zobaczmy. Numer 15. 15. Co chcą wam przekazać przewodnicy? Tutaj jest triumf, przywództwo, sukces, ale też i osiągnięcie. Twoi boscy pomocnicy przybywają, przynosząc ci dobre wieści, że niezależnie od tego, nad czym pracujesz, odniesiesz sukces. No i tu mówiłam. Zła wiadomość to cóż, właśnie nie ma żadnej złej wiadomości. Jest tylko rzeczywistość, która w twoim przypadku sugeruje, żebyś w pełni cieszył się swoim sukcesem.
Jedynie wtedy, gdy zdasz sobie sprawę z faktu, że nie tylko dzięki sobie znalazłeś się w miejscu, w którym jesteś. Nie znaczy to, że musisz umniejszać własną chwałę albo być fałszywie skromny, jeśli chodzi o swe osiągnięcia. W żadnym razie. Zasługujesz na to, by błyszczeć, więc błyszcz. Boscy pomocnicy przypominają ci po prostu, byś był wdzięczny i doceniał udział tych, którzy pomogli ci dotrzeć do punktu, w którym jesteś. Do tego grona należą też duchowi pomocnicy i przewodnicy. I na koniec. Sukces pociąga za sobą ryzyko, że sam będziesz stał w świetle Jupiterów. Mówiłam o tym. Na pewno słyszałeś stwierdzenie, na szczycie jesteś samotny. Nie musi jednak tak być, jeśli będziesz pamiętał, jak się tam znalazłeś. Przesłanie twoich boskich pomocników na grudzień brzmi: podziel się światłem Jupiterów. Piękne przesłanie, sukces, triumf, osiągnięcie w jakiejś kwestii, czy to zawodowej, czy to finansowej, ale jakoś tak to czuję, bo tutaj też jest obfitość, czyli jakiś dostatek. Ja Wam życzę pięknego grudnia, wszystkiego dobrego. Pa, pa. Do następnego.